No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu. Dzisiaj sobie zagramy taką gierkę na chillku, bo chcę wam pokazać Karthusa w dżungli, który w patchu dwanaście kropka osiem jest, znaczy nawet nie dwanaście kropka osiem, tylko nawet wcześniej, jest naprawdę dosyć silny, ziomeczki, więc jeśli tym jeszcze nie grałeś, to musisz, naprawdę musisz, musisz, masz taki obowiązek, ziomeczku, jako gracz ligi, musisz spróbować takiego Karthusika. Dostał buffa, kurde, chyba w poprzednim patchu, że właśnie mm, tam macie na szaro jest napisane deals dziewięćdziesiąt pięć procent damage, wcześniej to było osiemdziesiąt pięć procent, teraz jest dziewięćdziesiąt pięć procent i znowu się stało, że Karthus w dżungli jest naprawdę mega mocny i po prostu szybko to clearuje i po prostu koks totalny, ja wam to zaprezentuję. Po prostu powiem wam tak, mm, to jest taki, myślę, jakbym ja chciał grać w dżungli, tak o sobie for fun, y, to <laughs> właśnie, bo gram też na koncie Frinu dżunglę, jakbym dalej kontynuował swoją przygodę właśnie grając takim Karthusikiem, co, y, w sensie jakbym dalej kontynuował swoją przygodę grając w dżungli, to myślę, że teraz na pewno bym piknął tego Karthusa, bo oj byku, on jest naprawdę kurde silny. <clears throat> I taki, wiecie, trochę brain deadowy w sumie, bo nim wystarczy tak naprawdę po prostu sobie, e, clearować dżunglę z góry do dołu i będzie naprawdę gituwa. Wilk, ty mi się tutaj tylko nie odradzaj, spoko. E, I co, już jest dwanaście farmy mm, i dżunglę praktycznie się, no dżunglę bardzo szybko się robi, naprawdę, ja wam to pokażę. Dobra, biorę to. Na bocie double kill. W ogóle gram sobie z widzami, jeśli chcecie ze mną zagrać, no to oczywiście zapraszam na Discorda, bo z Discorda sobie biorę tutaj e, ziomeczków do gierki. Mam jeszcze dodatkowo exhausta, bo fleszyk na Karthusa, jak chcecie możecie grać. Ja gram sobie z exhaustem, bo po prostu wolę mm, tego exhaustika. Dobra, mam reda, także jakieś autoataczki by się przydały na y, zioma, golema. Jak to w ogóle wygląda? Yasuo zabił. Nice, ja mu zaraz tam przyjdę. Golemki już praktycznie zrobione. I zaraz tak przed krabikiem, <clears throat> że właśnie trzy piętnaście, cała dżungla sklirowana. Jestem na topie, byku. Czy ja coś tutaj mogę zrobić? O kurde, chyba zbejtowałem tego Yasuo. Dobra. Siema, siema. Dark Harvestik robiony. Nie wiem, czy ja runki pokazywałem, ale mam właśnie takie pod Dark Harvestika. No i Irelia jest już tilted na maksa. Yy, I Warwick na bocie, także mam to za darmo. Pięknie tam na micie, byku, Katarina. Mój ziomeczek. Dobra, ja to smajtuję, <clears throat> żeby nie było tego shielda. Jeszcze zobaczę, tak się upewnię w sumie, czy Warwick tutaj wszystko wziął, bo Czasami się zdarza, że jednak nie wziął. Dobra, cofnę się do bazy. I od razu Dark Seala sobie kupię. Ja chcę być takim odkurzaczem po prostu, co e, zasysa całą farmę z tego Summoner's Rifta. Od razu, <clears throat> no już mam dużo A P, także wiecie, im więcej A P się ma, tym szybciej się zabija e, dżunglę, tym szybciej też się respi i tak coraz więcej, coraz więcej e, farmy. Także nie wiem, no powiem wam tak, myślę, że w dwudziestej minucie na pewno, może nie na pewno, ale powinno się mieć gdzieś sto osiemdziesiąt naprawdę tym karthusem, bo dosyć łatwo i przyjemnie się to farmi. Ja idę, idę, idę. A, slowek. Tylko trzeba to Q trafiać. Ja w to czasami jestem dobry, czasami jestem słaby. To się naprawdę różnie zdarza i chyba przybejtowałem tutaj tego... O kurde, ziomek. Bejtuję do Katariny, co? Wszyscy są na low, także Katarina moja jest w niebo wzięta. Warwick, pięknie. Najsik. Wszystkie killa, koks. Dawaj, dawaj. Okej, spoko. No to co? <laughs> Gang na bocie zrobiony. No to wracamy do farmienia. Tam Drake'a, chyba Drake'usia sobie później zrobię na chillku. <clears throat> Sorry w ogóle, że mogę być taki trochę przywalony w sumie, bo jest dziewiąta trzynaście. Także jeszcze trochę nie ogarniam, ale jest git. Chciałem nagrać sobie odcineczek, bo właśnie za niedługo będę, będę w trasie, będę jechał pociągiem, kurde. Nie wiem, czy wy jeździcie pociągiem, ale ci, co jeżdżą pociągiem, to myślę, że zgodzą się ze mną, że to nie jest jakoś najprzyjemniejsze, najprzyjemniejszy moment w życiu po prostu i że to jest dosyć, kurde, giganudne. Ale tak to sobie odpalam książeczkę i jest git, czytam sobie tam, yy, kurde, czy mogę wam powiedzieć o czym? No to takie, nie wiem, tak, te, takie, takie psychologiczne rzeczy sobie czytam, bo mnie to y, interesuje, <clears throat> tak szczerze. Jakby była książka o granie karthusem w dżungli, to też bym sobie chętnie poczytał. <laughs> Może taką zrobię. <laughs> Napiszę książkę o graniu karthusem w dżungli. Nie wiem, czy, kurde, tak światło mi się czasami yy, ten... Wezmę to, skliruję, żeby się do końca spuszowało i przy okazji mam szósty level. Także ja pinguję, że mam szósty. Jeśli ktoś nie wie, jak się pinguje, to po prostu klikam G i od razu jest R K. No, mm, powiem wam tak. Zastanawiałem się, czy erkować. Zobaczyłem katę, stwierdziłem, że nie erkuję, ale później stwierdziłem, że zerkuję, żeby pomóc. No i tak wyszło, że moja R K trochę useless i e, widzicie, kurde, trzy minuty cooldownu, także R K trzeba tak bardziej na spokojnie. Ja tego nie wiedziałem, bo Karthusem właśnie trochę grałem, ale nie gram za często. Także z R-kami następnym razem wyczekajcie. Dobra, ja tutaj biorę dżunglę znowu. O, Warwick.
Walka na smajta, siema, dzięki. Yy, tylko ten, krabika tutaj jeszcze będę chciał sfarmić. A Warwick tam biegnie, ty.
Killing spree.
Uwaga, uwaga, ziomek. Mm. Czy ja tutaj coś mogę zrobić, bo on go podrzuci? Nie no, ten Yasuo mój to jakiś <laughs> totalny smurfik. Dobra, Poggers. Spoko. <clears throat> To co, ja przy farmie tego y, krabika. No ja mam dwa tysiące golda w ogóle. Teraz to się zdziwiłem. Nie wiem, czy to smajtować. W sumie teraz. Ja chyba tak sobie myślałem coś, żeby Drake'a jakiegoś zrobić. Tylko robienie kraba to jest właśnie najgorsza rzecz, jaką można zrobić tym kartusem. W sensie to jest po prostu mega irytujące. Hmm. Dobra, wezmę sobie. Jeszcze sobie przy farmie. Mój teamek to totalne koksy. Po farmie sobie wezmę e, maskę i wtedy coś tam pokombinuję. Już dwieście damage'a z Q. Nie no, naprawdę. Pokczempik totalny. Pamiętacie, jak mówiłem, że w dwudziestej minucie powinno być sto osiemdziesiąt farmy? Mam nadzieję, że dobiję do tej dwudziestej minuty, bo <laughs> Kata sześć zero, Yasuo cztery zero, no oro totalne. Ja te golemy pozwólcie, że pominę. I wezmę sobie a, Shadow Flame'a. To jest taki typowy build. Maska, Shadow Flame, Rabadon albo Zonia. Ja chyba Rabadona złożę, bo ja uwielbiam mieć dużo damage'a. Dobra, R K będzie dopiero za minutkę. Ja sobie jeszcze skliruję to. I zaraz Drake'usia sobie porobię po prostu. I widzicie, to jest takie no dosyć przyjemne. Bo po prostu farmicie i jest gituwa. Niby jakieś tam ganki mile są widziane, ale też można gankować za pośrednictwem Erki i wtedy przeciwnik mówi, o kurde, Karthus jest wszędzie, bo nie dość, że farmi, to jeszcze gankuje z tej Erki, pokczempik, <laughs> pokczempik, <laughs> po prostu. Dobra, biorę Drake'a. Nie mam co robić na mapie. No osiemdziesiąt trzy farmy w dziewiątej. Myślę, że kurde, dobrze nawet. Wyciągnę to trochę, żeby Warwick miał większe problemy, żeby mi to zestealować, jakby chciał. Dobra, wziąłem. No i pięknie, jungle difference na all czacie. Jest dobrze. Dwa razy więcej farmy mam od niego. Może jeszcze mi się uda coś zabrać, chyba nie. No dobra, Janka. Idę, idę. Może coś tam mi się uda zabić. Chociaż ona po prostu ucieka. Mm. Nie wiem, czy asystę dostanę za tą ścianę. Bo widzę na minimapie, że Thresh, y, że Twitch chce zabić. Także odpuszczam. I nie dostałem asysty, spoko. Ale przepuszuję mida, bo to i tak by się slow pushowało. I nie mam co robić na mapie. Niby Heralda mogłem, ale Hmm, ja taki coś mega sceptycznie <laughs> jestem nastawiony do tych heraldów, te, heraldów, tak wam powiem szczerze. Dobra, wezmę Dark Seala, mam już Dark Seala, dobra, jestem ślepy. Mam pięć staków, także dobrze. Przejdę się, wezmę tego heralda, gdzieś tam puszczę. Ale widzicie, ja nie wiem, ja nie robię nic takiego specjalnego, nie ma, nie robię żadnych place'ów, nie trafiam każdego Q. A i tak jestem, no, mega do przodu po prostu. Przechodzę sobie, mówię na to odkurzacz, bo po, <laughs> widzicie, jak to wygląda, przechodzę i po prostu wszystko wciągam. Dobra, zesmajtuję, bo oczywiście smajcik niszczy shielda. No i wezmę sobie tego mm, heraldzika. Myślę, że myślę, że jakbym, kurde, grał teraz rankedy, to możliwe, że grałbym mida i dżunglę. No zawsze biorę mida i topa, ale myślę, że mid i dżunglę... O kurde, Warwick. Ty, ty masz szósty level, ja mam dziewiąty. No prawie mi się go udało zabić. Niby mógłbym zultować, ale wiecie co, na takiego Warwicka, który tam jest mega do tyłu, to nie ma co. Od razu sobie puszczę Heralda. Może coś tam się poddejwuje. Pamiętajcie, żeby po Heraldzie od razu odpalić Trinketa, bo nie dość, że Trinket jest użyty, to jeszcze wchodzi w cooldown. Dobra, teraz tylko żeby to nie zjebać. Dobra, pokczempik. Dobra, super. <clears throat> Jakąś erkę mogę. Zazwyczaj w wyższej dywizji jest coś takiego, że jak ktoś zostanie na low, to wtedy ludzie pingują tak, nie? Że, żebym ultował. Żeby ten kartusik sobie puścił ulta. Ale jak tego teraz nie pingują, tak to ja nie będę tego robił. O kurde. Z tym trochę na przypale. Trochę na przypale, ale wyszło. <laughs> Jest dobrze. Co tam też mega oro robi. Dostałem asystę, nie wiem jak, ale się bardzo cieszę. Cofnę się do bazy i... Kurde, no ja mam dziewięć staków. O, tutaj Irelka. Ja się cofnę. Mam dziesięć staków na Dark Sealu, także szkoda by to było nie wykorzystać. I wracam do swojej dżungli. Znowu sobie farmię z dołu do góry. Jest turbo kozak, ty. No i tak w kółko, nie? I tak w kółko, w kółko. W razie czego też patrzę, czy jakiejś erki nie zapodać. I wtedy, ziomeczku, orasz wszystkich, naprawdę. Free L P teraz czempionik mi się wydaje. Nie wiem, zawsze jak jest kar-, zawsze jak jest karthus w mecie, w dżungli, to ja tego tak nie cierpię, bo to jest... Naprawdę, widzicie. Ja sobie tak o przechodzę, wszystko jest farmione.
A w razie czego, jak zobaczę, jak ktoś jest na low, to R K, gościu umiera. Mam jeszcze więcej pieniędzy. No mega to jest silne po prostu.
An enemy has been slain.
Oczywiście tak jak, tak jak clearuję, to na pewno nie jest najbardziej zoptymalizowane jak się da. Bo na pewno... O, bardziej.
Double kill.
No. I, i odkurzacz <laughs> kolejnego ziomka.
Rampage.
Po prostu wciągam wszystko. <clears throat> Dobra. Golemki. I co? Wszystko sklirowane. Zaraz Drake. Ja to się cofnę do bazy.
An enemy has been slain.
Tak patrzę, czy jakoś... Zawsze będę, będę to powtarzał jeszcze pewnie kilka razy, ale będę patrzył, czy coś po prostu nie zerkować, komuś by nie pomóc. Dobra, budki. Więcej movement speeda, zaraz blue się zrespi, zaraz Drake. No i ziomek, no to jest free winek po prostu, no co ci mogę powiedzieć? Nie dość, że mój team jest mega do przodu, to jeszcze ja sam jestem. <clears throat> Jeszcze ja sam jest mega oro. Warwick ósmy level, ja będę miał jedenasty. Ja mu chyba nawet wejdę do dżungli. Bo moja dżungla, w mojej dżungli nic nie ma. Chciałbym bardzo Drake'a zrobić. W sumie wezmę go tak o. Mam kata w razie czego. F trzy. Czy ja mam erkować?
Shut down.
Chyba mogę. Chyba że Irelka tam się coś przychila. Dobra, nie skillek. <laughs> No i super. <clears throat> Co, ja ci wezmę raptorki, ponieważ ty jesteś dopiero na golemach, a przy recie to... O, ty bardzie. Co ty myślisz sobie? Dobra, że przez portal przejdzie, to pomyślał. Nie ma problemu. Ja ci reda biorę i tak. Twitch niby chce, ale ja mu nie dam, bo jestem samolubny. Mm. Kurde, nie ma co farmić. O, Warwick? Dobra, nie zabiję go. Nie ma co farmić. Trzeba się prze... Trzeba na jakąś inną pozycję. O, dobra, Grompik wstaje. To jak Grompik wstaje, to też będą wilki wstawać. Przy... Chyba, że... Nie, chyba, że... Tak, wstają, dobra. Tylko nie wiem, czemu klepsydry nie było. Oj. Właśnie, i widzicie. Gromp wstaje. Tak jak wcześniej clearowałem Gromp, wilki, raptorki, tak teraz wszystko po kolei staje. Używam smite'a, bo w sumie nie użyłem wcześniej. Były dwa smite'y, to nie ma co je trzymać. No i tak się farmi po prostu. dwudziesta minuta, sto osiemdziesiąt farmy, zapamiętajcie. Myślę, że <laughs> na chillku mi się uda to zrobić. O. Pomogę sobie jakiemuś teamowi. Jakiemuś mojemu przyjacielowi z drużyny. <clears throat> Tak też czasami trzeba. Bo free kille też są fajne.
Co on taki szybki jest, ty? Dobra, najsik. Wezmę golemy. Tego Shadow Flame'a bym chciał wziąć. trzysta golda to trochę za dużo. Mm, ale dobra, wezmę golemki. Warwick nie żyje. To w sumie wiecie co, jak ja jestem tak do przodu, to niby, niby sensowne byłoby się cofnąć, ale ja jestem greedy chłopak. Ja sobie wejdę do dżungli teraz tego Warwicka i jeszcze mu zabiorę tego Grompika, co? Mogę nawet użyć tego portalka, żeby być szybciej. <laughs> Czy chce wave'a? Nie pyta. Nie no, ziomeczku, moim wave'em jest przeciwna dżungla. Jak mi Warwick wejdzie do mojej dżungli, to wtedy będę wkurzony, pa. On, on na pewno tu będzie. Ja mówię do mojej dżungli, bo jego dżungla to już jest moja po prostu. Wiecie, o co chodzi.
An enemy has been slain.
O, Warwick tu stoi, okej. Dobra, sto siedemdziesiąt dwa. Jeszcze dosłownie dwa kampy w dżungli i będzie sto osiemdziesiąt. No co, no widzę, ty chyba chcesz Karthusem pograć po prostu. <laughs> Tak coś mi się wydaje. Ja smajtuję to, bo dwa smajty. Jak widzicie, praktycznie nie trzeba smajtować, no bo ja mam ciągle full H P. Także nie ma z tym problemu. Żeby jakoś smajtować po H P. Tylko opłaca się smajtować, żeby po prostu się szybciej farmiło. No i jest sto osiemdziesiąt, nawet przed osiemnastą minutą. To w dwudziestej statystycznie powinno być gdzieś, gdzieś dwieście.
Has destroyed a turret.
Dobra, biorę tak, wezmę sobie A P dodatkowo, ale i tak będę chciał Rabadonka złożyć.
An ally has been slain.
I powiem wam tak, czy, czy ja potrzebowałem jakieś mega mechaniki, żeby to tyle farmy mieć? No nie. Wystarczy tylko farmić w kółko i będzie git. <clears throat> Także ziomeczku, na nic nie czekaj, tylko zagraj sobie Karthusem. O, i przeciwnicy się poddali. Dobra, to R K na koniec. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapeczkę w górę. Czekajcie na następne odcinki. Uśmiechnij się, byczku, masz naprawdę super uśmiech. Cześć.